Siema, z tej strony Polski Gracz. Widzimy się w kolejnym odcinku z Tamurkhana w Warhammerze Trójce Total Warze. No prawdopodobnie to jest już ostatni odcinek, bo tutaj... No...
Champion of Decay!
Bo tutaj już pokonaliśmy Kataj, wystarczy bitwę wygrać dla Kargana Szalonego. Mm.
Strike my host!
A, jestem głupi. A w ogóle co to za armia jest? Oj, tutaj widzę mocniejsze wojsko, tej wybrańcy, wojownicy chaosu. Zas- zaskoczony jestem, naprawdę jestem zaskoczony, że tym razem nagle mocniejsze siły są. Są siły, które, kurczę, mogą, mogą chcieć powalczyć z nami.
Rack and blight!
Dobra, no my mamy czas, my mamy czas na szczęście.
Favored warrior! Dominance of decay!
Więc, więc my na spokojnie możemy do tego wszystkiego podejść, prawda? Dobra, Tamurkhanie drogi.
Rack and ruin!
Zarazimy cię parokrotnie.
Disease aplenty! Infect!
Chłop, co ma <laughs> tyle zaraz na sobie, że się w głowie nie mieści. Dobra. Jesteś mocno zainfekowany. A, zapomniałem zrobić, żeby te mm, zarazy trochę dłużej trwały. No ale dobra. Ile to potrwa i tak? Te, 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 te zarazy, zarazy, zarazy. Jesteś zarażony. Tak. Trzy tury. Dobra. Mm. Na luzie.
Pools of sickness and
Dobra, właśnie możesz dojść do... O, <laughs> magiczna ochrona pięć procent dla wszystkich postaci. Ładnie. Mhm.
One way or make one.
Dobra, robimy Kargana Szalonego w takim razie teraz. Yy, bitewkę. Pyrusowe zwycięstwo. No to może być ciekawe. To może być ciekawe w sumie. Dobra. Yy, widzimy się już podczas yy, bitwy oczywiście, prawda?
A vast host appears, belonging to Kargan's enemies. This rivalry ends now. Then the Crazed One will serve the warband forever in my debt.
Okej. Kurwa, no to jest mocna armia, to jest mocna armia, ale my mamy na szczęście rozpuszy...
Tamurkhan!
Rozpuszy smok. Rozpusze smoki, no tak chyba można powiedzieć, które są cholernie słodkie i mocne. <laughs> Dobra, no to lecimy z koksem.
Maggot Lord!
Gościu jest na, na smoku.
Battle born! Mass together! Hungry!
Aha, a tutaj, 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 tu. Dobra, tutaj wchodzisz w nich jak w masełko.
We love the sick. Bring rot! Make war! By Simon!
No, tylko ty mi zostałeś. Dobra, to ty gdzieś tu będziesz, o, tu na przykład.
The Corruptor's will!
Dobra.
Taking action. Blessings of war. Strength of the Earth Father! Bringer of desolation!
Mocne są te smoki. Hm. Dobra. Łup.
By Simon! Warriors of Nurgle! Exalted hero of
Weź tego, tego maga rozpierdziel.
They will succumb! A sickly scheme!
No i easy zwycięstwo.
Demon of Nurgle!
We are the foul. I don't fear. Mortal energy.
Z tego, co tu widzę. Dobra.
That'll do! Off we go! Bringing the rot! War!
Gdzie wy jesteście? Tu. Tam, gdzie cię pogniało. Dobra, tutaj proszę was ym, podesłać.
Death comes! Plague and filth! Chaos! By Simon!
Ach, Cygora, Cygora, Cygora wzywać trzeba, panie. Gdzie Cygory? Gdzie Cygory? Wzywa ich yy, Grumkur Trójrogi.
Dagger three!
Dobra. A, tutaj proszę was.
Bulguguman! Got out, boys!
Łup, leczymy.
Nurgle's favorite! Dismay! Oh, Father, behold!
Kurwa.
Salt hero! By my savage spirit! The cycle continues! For the dark gods! Blessings of decay! We are the plague!
Dobra, wrogi lord padł. Ty możesz uciekać, bo zaraz umrzesz mi, słodziutki. No i umarł.
Grandfather Nurgle's favorite. Serve Plague Father. When suffer! Carve the meat!
Słodziutka bestia. Coście jej zrobili. No i dziękuję. Kolejna efektowna zwy-, e, kolejne efektywne zwycięstwo. Z jedynym razem rozpuszczego smoka straciliśmy, no ale trudno. Dobra, widzimy się po cięciu. No i widzimy się ponownie.
Nurgle reward.
Having laid waste to the empires of man, the Maggot Lord's feats of slaughter become that of legend. His vile, corrupted horde unleashing a tidal wave of death and decay in servitude to the mighty power of Nurgle.
No, jakby <laughs> liczyłem, że jeszcze jakaś bitwa będzie. Zwycięstwo też w długiej kampanii. A tu takie coś, tu bardzo to łatwe było.
Tamurkhan.
Myślałem, że to jeszcze jakaś bitwa będzie, a to po prostu koniec jest z Tamurkhana.
Favored of Nurgle.
No ale nie powiem, nie powiem. Tamurkhanem, kurczę, fajnie się grało, fajny lord, ale potem to już było to tak łatwe, że nie było nawet po co, kiedy bitew toczyć, bo już Tamurkhan tak mocną frakcją po prostu spanował, ale kurwa, strasznie, strasznie mocny gościu. Więc moi drodzy, jeżeli seria wam się podobała, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo lecimy z kolejnymi po prostu, z kolejnymi frakcjami do grania. Ja sobie kupiłem właśnie Shadow of Change, Chain. No ja te Shadow wiecie jakie. Które, które daje nam matkę Ostankię, daje nam tego gościa nef-, nefrytowego z Kataju. Już wam mówię którego. Tego, tego, o tutaj, nefrytowego smoka, Juan Bu, oraz, oraz dało nam to odmieńca z Centesza. Więc na pewno będziemy ogrywać sobie tę frakcję na spokojnie. Tak więc, tak więc no, no i potem też, no albo też nawet przeplatając to z nimi, jakieś tam, jacyś tam inni lordowie będą, nawet niekoniecznie z D L C, ale też może jeszcze jakiś innych D L C, na przykład Krasnoludy Chaosu, czy coś w tym stylu. No mniejsza, moi drodzy. Ja wam bardzo dziękuję za tą serię. Z tej strony był Polski Gracz i do usłyszenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.